Zakładka Travisa Scotta została zaktualizowana dzisiaj o 4 w nocy i z tego co wiadomo, dzisiaj o 15 odbędzie się sekretna zmiana sklepu i Travis podczas niej powróci wraz z nowym eventem promującą swoją nową płytę i na to, co kiedyś mówił, czyli najlepszy leaker, wszystko przewidział i faktycznie wszystko się wydarzy. Powiem Ci dokładnie, jak to będzie, pokażę Ci screeny od wszystkich leakerów, bo już to potwierdzili i pokażę Ci dokładnie zapowiedź tego mega eventu, bo robi się naprawdę grubo, szykuj fałdolce, ale jeśli chcesz mieć hajs na Travisa, zapisz się do konkursu, wystarczy zobaczyć, czy nie wygra Ci kod SayKamstar w sklepie, to koniecznie subik na YouTubie, Instagramie, follow, Twitchu i oczywiście komentarz pod wczorajszym filmem, który masz w opisie i niedługo losujemy Paysafe na live, a my lecimy z tematem. Pierwsze co, skąd się w ogóle to wzięło i o co chodzi. Dokładnie dzisiaj w nocy pojawiły się już informacje, że zakładka Travisa została zaktualizowana, tak samo jak zakładka Ariany Grande, czy na przykład zakładka J Balvina, My Hero Academy, która już wróciła do Fortnite i innych rzeczy, co oznacza, że Travis może wrócić, ale mam dla was większe info, bo z tego co leakerzy mówią, dzisiaj o 15 odbędzie się sekretna zmiana sklepu, żeby zaskoczyć graczy i Travis tam powróci i sam w to nie wierzyłem i myślałem, że jest to totalny fake, ale wszyscy już to potwierdzili i faktycznie nowy zwiastun już jest. O co dokładnie chodzi? Po prostu Travis robi nowe kolabo z Fortnite'em, takie same jak było ostatnio, żeby promować swoją nową płytę i o tym była mowa już kilka miesięcy temu, gdzie nagrywałem materiał, w którym mówiłem, że Travis powróci prawdopodobnie promować swoją nową płytę i faktycznie nam się to potwierdziło. Oczywiście ta płyta ma wyjść niedługo i miała ona wyjść właśnie w pierwszym półroczu oczywiście tego roku i faktycznie się to potwierdziło, bo płyta wychodzi już zaraz, czyli oczywiście w kwietniu. Dzięki temu będziemy mogli cieszyć się Travisem właśnie w Fortnite i oczywiście dostajemy wszystkie rzeczy z tego co obecnie wiadomo. Pokażę wam zaraz dokładnie screeny i zapowiedź, ale z tego co wiemy na razie, to Travis powróci dzisiaj o 15, jak to się wszystko sprawdzi, a do tego wróci oczywiście Travis w starej wersji, czyli ten OG i normalnie będziemy mogli go kupić. Do tego, z tego co wiadomo, wejdą do gry zadania wraz z evencikiem i cały event będzie na Creative 2.0, będzie to jakiś mini koncert, nie taki duży jak ostatni, tylko właśnie na kreatywnym, gdzie będzie to na zasadach dyki dla Roya, z tego co również wiemy. Oczywiście dostajemy specjalne zadania, które będziemy mogli wykonać z tego co wiemy właśnie na trybie kreatywnym, żeby odblokować te stare rzeczy, takie jak na przykład lotnia, malowania czy inne rzeczy, które były za darmo dla wszystkich graczy i te rzeczy będą mogły odebrać tylko osoby, które tego nie mają. Jest to mega ważne, bo jeśli masz już lotnię czy inny artefakt od Travisa, tych rzeczy nie odbierzesz, bo są to oczywiście te stare rzeczy, które już były. Do tego, z tego co się dowiedzieliśmy, prawdopodobnie Travis otrzyma sekretny styl i nie wiadomo, czy będzie to nowy skin, czy może będzie to styl dla osób, które właśnie Travisa już posiadają, czyli coś w stylu na przykład Ghoul Trooperki czy OG Skull Troopera. Travisa oczywiście będziecie mogli kupić z kodem SayKamstar, będę wam giga wdzięczny, bo jak wiecie, długo na niego czekaliśmy, a sam ten styl, o którym mówię, jest w plikach gry epicowych i jest również w oficjalnych ankietach. Z tego co wiadomo, był on już zrobiony na tak naprawdę początku pierwszego Travisa, czyli podczas pierwszego eventu, ale Epic Games nigdy go nie wypuścił i teraz mamy tutaj dwie teorie, że oczywiście ten styl, jak widzicie, wygląda troszeczkę inaczej, jest on oficjalnie potwierdzony przez Fortnite'a, był w ich ankietach, no i możliwe, że Fortnite albo da go wszystkim osobom, które Travisa teraz mają, że miały takie wyróżnienie, bo jak wiecie, skin Travisa nie wracał 1000 dni, ale również możliwe, że będzie to po prostu inny skin. W tym momencie Epic tego nie potwierdziło w żaden sposób, więc niestety nie wiemy, tylko możemy się domyślać odnośnie samego Travisa. Teraz pokażę wam screeny, dokładnie skąd to wszystko wiemy. Jak widzicie, Hypex napisał, że dzisiaj o 15 będzie Travis Scott i wraca on promować swój nowy album i z tego co wiadomo, będziemy mieli właśnie mini evencik na trybie Creative i potwierdzi to również inni leakerzy. Jest to oczywiście mega mocne, no ale nie dziwię się, bo jest teraz weekend i w sumie mówiłem wam, że w weekend te skiny mogą właśnie powracać z serii ikon, bo cała seria ikon została zaktualizowana, ale tam bardziej mówiliśmy o Arianie, J Balvinie i nikt się Travisa chyba no nie spodziewał, ale odnośnie samych screenów mamy jeszcze info od Shiny, który również potwierdził ten event tylko w znacznie mniejszych słowach i mamy tylko parę informacji, że ten event faktycznie ma się odbyć chyba dzisiaj o 15 i będzie to sekretna zmiana sklepu i również iFairMonkey na to się wypowiedział, że prawdopodobnie otrzymamy właśnie Travisa i też będzie to związane właśnie z promocją, więc mamy tutaj mega mocne potwierdzenie. I z tego co obecnie wiadomo, leakerzy dostali informacje na swoje skrzynki, tak samo jak to było na przykład z poprzednim sezonem. Informacja nie jest bezpośrednio od Epica, tylko jest po prostu od jakichś osób połączonych z Epiciem, także możliwe, że faktycznie mają oni takie mega fajne info. Przypomnę wam, że rzeczy właśnie na przykład z tym sezonem wszystkie po prostu wyciekły i też mieli takie samo info i faktycznie okazało się ono legit, także nic tylko czekać i napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żeby dzisiaj o 15 robić streama i czekać z wami na Travisa. A teraz przejdźmy sobie do zapowiedzi i dokładnie co otrzymamy, bo jest to mega mocne i to musisz zobaczyć. Szybko dogrywam ten kawałek, bo właśnie dostaliśmy zwiastun na stronie internetowej i to muszę wam wszystko przeczytać, mamy informacje o całym Travisie i wszystko tu jest, stronę sprawdziłem, jest legit i dam wam oczywiście w opisie link, żebyście sami mogli to sprawdzić i zweryfikować informacje, jakby ktoś nie wierzył. Pierwsze co, Travis Scott powraca do Fortnite. Jest napisane następująco: wiemy, jak bardzo czekacie na powrót Travisa, jak wiecie, dzisiaj do gry trafiła emotka z serii ikon i to wszystko się potwierdziło, bo te emotki faktycznie dzisiaj mamy, ale to nie koniec niespodzianek. Travis Scott powróci do Fortnite promować swój nowy album, który już zaraz będzie miał premierę w dalszej części. Podam wam dokładną datę powrotu Travisa, jednak musicie wiedzieć, że Travis nie wróci sam i to jest mega ważne, bo coś jeszcze się właśnie szykuje, może chodzi o ten nowy styl albo coś innego. Znów będziecie mogli zdobyć stare rzeczy, które w rozdziale drugim mogliście zdobyć i faktycznie wtedy był ten koncert, do tego czeka nas wydarzenie na trybie Creative 2.0. Jak widzicie, Fortnite dalej go cały czas promuje, dzięki temu poznacie najnowsze utwory Travisa, ale i nie tylko. Czeka nas jeszcze jedno wydarzenie, jest to powrót Travisa do sklepu Fortnite. Już 1 kwietnia o 15 będziecie mogli kupić skina Travisa, który powróci po 1068 dniach, więc jest to mega mocne. I tutaj dalej mamy napisane, do tego powróci Astrojack, czyli druga wersja Travisa. Travis zostanie z nami kilka dni i w tych dniach będziecie mogli bawić się na mapach trybu Creative 2.0 wraz z Travisem. Uwaga, licznik sklepu nie będzie zmieniony, jednak sklep zmieni się o 15, będzie to niespodzianka. Czeka na was jeszcze jedna rzecz w sklepie i będzie to L i tutaj mamy trzy kropki, czy to chodzi o Lewiatana? No właśnie, nie wiem, możecie napisać w komentarzach, o co chodzi według was, ale moim zdaniem jest to zapowiedź Lewiatana, że też może albo być dzisiaj w sklepie, a na przykład w niedzielę czy któregoś innego dnia. Tutaj mamy dokładnie daty, no właśnie jakichś koncertów i innych tego typu rzeczy i faktycznie daty się zgadzają, jak zobaczycie sobie kalendarz, to wszystko jest legit i lecimy sobie dalej. Skin Travisa, tutaj mamy go oczywiście pokazanego, jak wróci i tutaj darmowe rzeczy, które też wam teraz pokażę i mamy napisane tak: skin Travisa powróci w takiej samej formie i będzie kosztował 1500 fałdolców. Do tego będzie następny cały pakiet Travisa, czyli oczywiście ten z Astrojackiem. Pamiętajcie, aby zgarnąć go szybko ze sklepu z kodem ulubionego twórcy, no ja oczywiście polecam kod SayKamstar za najszybsze informacje. Mamy jeszcze jedną niespodziankę dla osób posiadających Travisa, jednak ogłosimy to niedługo. Może będzie to nowy styl, I tu możliwe, że chodzi serio o nowy styl Travisa. Jeśli to by się potwierdziło, no to Fortnite właśnie zapowiedział nam nowy styl, który pojawi się w Fortnite no właśnie dla osób posiadających już Travisa. No i tutaj mamy jeszcze zdjęcia oczywiście, promujące są to te stare zdjęcia, bo oczywiście wraca ten stary Travis, ale jak widzimy, mam tutaj oczywiście te z Astronomicali, czyli z tego starego evenciku, czyli jest tutaj Astrojack, tak jak w zapowiedzi, plecak Cactus Jacka i wszystko. I są tu jeszcze kolejne informacje, które mamy zapowiedziane. Jest to, co wam wcześniej mówiłem, czyli lotnia, czyli te wszystkie rzeczy też będą do zdobycia z Afriko, wykonując zadania, ale to tylko odbiorą osoby, które tych rzeczy jeszcze nie mają. Dzisiaj o 15 wejdą również zadania, których nie było ponad 1000 dni w Fortnite na darmową lotnię, ekran wczytywania, emotkę graffiti oraz awatar. I tutaj mamy to pokazane, czyli to jest awatar, to jest graffiti i jest emotka. Te przedmioty mogą odebrać tylko gracze, których ich nie posiadają. I tutaj mamy jeszcze kilka innych informacji. Poniżej znajdziecie kilka wskazówek, dzięki którym przygotujecie się na wydarzenie. Nie znasz Fortnite, tu macie oczywiście sobie pobrać najnowszą aktualizację musicie, ale to chyba każdy ma. No i tutaj macie jeszcze informację, że jeśli chcecie dać znać na socjalach, że będziecie brali udział w evencie Travisa, napiszcie hashtag TravisFortnite, na przykład na Twitterze. Jeśli jesteście twórcami treści, streamerami, coś, tutaj macie całe zasady, możecie sobie je zobaczyć. No i macie jeszcze informację, że będzie to dostępne na wszystkich wydarzeniach, do zobaczenia w trasie, więc jak widzicie, jest mega mocno. I odnośnie Travisa, jak widzicie, wszystko się potwierdziło, to co Shina jakiś czas temu tweetował on, że do sklepu wejdzie cała seria ikon muzycznych i to się potwierdziło, wróci ona właśnie na ten koncert i wszystkie skiny pewnie będą dostępne. I dzisiaj dlatego Fortnite zrobił tam takiego pranka, że najpierw do sklepu dał skiny z serii ikon, właściwie emotki, no i do tego później dostajemy te sekretne rzeczy i w sumie ostatnio nawet z widzami na streamie kminiliśmy, czy to właśnie prawda, że będzie na przykład koncert jakiś Fortnite czy coś, no bo za zbyt dużo rzeczy po prostu z serii ikon muzycznych no powróciło, więc Fortnite rozkminił to mega mocno i faktycznie jest mega szacun dla nich, no bo wreszcie tego skina będzie można zgarnąć i bawić się na creative. Jednakowoż pamiętajcie, że wszystko trzeba zgarnąć giga szybko, bo nie wiadomo, jak długo będzie to w Fortnite i jak długo skin powstanie, bo w tym artykule no właśnie nic o tym nie było. Ja osobiście obstawiam, że dzisiaj dostajemy właśnie Travisa o tej 15, a na przykład później dopiero na przykład w niedzielę czy w inne dni otrzymamy te właśnie resztę skinów, które też były zaktualizowane. I tu ciekawostka, ostatnia emotka z serii ikon, która weszła wczoraj do Fortnite'a, też była zaktualizowana chwilę przed sklepem i jest to samo z Travisem, czyli nie był on zaktualizowany podczas update'u, a jest po prostu dany tak z bomby, no jako zaktualizowana zakładka. No i jeszcze właśnie Kamstar, a co z tym Lewiatanem? No jak widzicie, tam na zapowiedzi było dopisane właśnie Le i trzy kropeczki i możliwe jest to sugestia, że Lewiatan wraz z Kratosem też wróci do sklepu Fortnite, aczkolwiek osobiście nie wiem, czy spodziewałbym się go dzisiaj, chyba w jakiejś późniejszej dacie, ale Shina też pisał o Lewiatanie, więc możliwe, że Shina ma po prostu informację od jakichś pracowników Epica albo coś takiego, no bo nie oszukujmy się, ale jak na razie gościu trafia wszystko od kilku aktualizacji, trafia wszystkie skiny, które powrócą i mówi nam właśnie o Aloy, Resident Evil, Travisie, no i właśnie Lewiatanie i te wszystkie rzeczy, jak widzicie, się sprawdzi, więc jest niesamowity ten ziomek i wszystkie jego liki oczywiście będziemy śledzić, bo jest to coś niesamowitego. Pamiętaj, drogi widzu, kup tego skina z kodem SayKamstar, wpisz kodzik właśnie do sklepu, bierz udział w konkursie, łapeczka w górę, subik, kod SayKamstar, wbijaj na wczorajszy materiał i trzymajcie się, cześć!